Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trzecia część 13 serii 100 równa się x. Po ostatniej, drugiej części zostało nam 15 zł. 15 zł wygrałam, więc jest to wkład na dzisiejszy odcinek. Zapytałam Was o propozycje, co chcecie zobaczyć na tej kolejnej części. No i były tak różnorodne, że po prostu postanowiłam zaczerpnąć z wielu po troszku. Parę osób chciało 3 krzyżówki, była osoba, która chciała 3 razy super linię, jeszcze ktoś chciał 5 owocówek, wszystkie zdrapki za złotówkę. Także <laughs> po prostu wzięłam 2 zdrapki za złotówkę, jedną owocową, jedną linię i jedną krzyżówkę, dla każdego coś, co kto lubi. No ale ostatecznie wyszła taka mieszanka. No zobaczymy, mamy 5 zdrapek, 5 szans na wygraną i przedłużenie serii do części czwartej. Także trzymajcie kciuki, żeby tutaj za te 15 zł jeszcze udało się coś wydrapać. No i zaczniemy oczywiście od najtańszych. Mamy 2 razy money. No i trzymajcie kciuki, a ja już zaczynam i szukamy 3 takich samych kwot. Mamy 12, 100, 100, 5000, 12 i 5000. Także pierwsza z numerem 28 pusta. Mam jeszcze numerek 40. Tu mamy 200, 200, 2 złote, 250 tysięcy, 24, no i złotówka. Niestety, obie za złotówkę puste. Idziemy do owocowej eksplozji. 91, numer 91. No i patrzymy. Widzicie, jest 15 zł tylko, a drapania jest w sumie sporo dzięki takim właśnie czasochłonnym zdrapkom. Także mam nadzieję, że będziecie się w miarę fajnie bawić. O, dobra. Szukamy truskawki winogron. Mamy banany, ananas. Trzymajcie kciuki za karambo.
Brzoskwinia i borówka. Dużo brzoskwinek. Dalej arbuz, awokado. No i co na koniec jabłko i figa. Czyli oczywiście wszędzie coś poblokowało. Owocowa też bez wygranej. No to linia i krzyżówka mogą uratować tą serię. Super linia numer 39. Zaczynamy. Szukamy diamentu i ptaszka. Dobra, są jakieś diamenty. Ptaków chyba nie ma. Leżak, wiatrak. Trzymamy kciuki za czapkę. Dobra. Korona, słońce. Dalej mamy księżyc i okulary. No nie za bogato. Motyl, krab. Przydałby się klucz. Balony, sakwa. Przydałoby się serce. Kości. Cytryna. No jest tego trochę. Piłka, rolki. Dzwon by się przydał. Dobra. Chyba tyle. Rower i lody.
Dalej. Dzwon i moneta. Chyba mówiłam o dzwonku. Ale super, mamy linię. Będzie część czwarta. Dobra. Naprawdę mi ulżyło. Okej. Kwiat i podkowa. I ostatnie dwa. Tęcza i łódź. Jest jedna łódka, a tęczy nie widzę. Ok. Jak nic nie przegapiłam, to mamy jedną linię. I co tam jest? Standardowo zwrot 5 zł, ale jest 3 razy B, także linie z numerem 39 dają wygrane 5 zł. No to mamy już jakiś tam malutki wkład na część czwartą. Krzyżówka numer 26, w bonusie boiler. No i zaczynamy. W i Z. A jakby jeszcze tutaj coś wpadło, to będę zadowolona. Dobra. Jak przegapię, to potem nadrobię. No, przynajmniej tak myślę. Ok, dalej mamy C i A. Także w bonusie na razie nic, ale jak jest A, to jest spoko. Dobra. No całkiem sporo i nawet C trochę jest. Chwilowo nie widzę więcej. Jest E i B. No to są oba w bonusie. I patrzymy. No, skromnie nawet z tym E, jak na tą literkę.
Ok. J, U. Fajnie, jest J w bonusie. Tutaj dość skromnie. Dalej mamy Y, I. W bonusie nie ma, ale mamy w izbie. Także zaznaczmy sobie pierwsze słowo. Ok. Chyba wydrapane. K oraz T. No, coś tam się pojawiło. Dobra. Idziemy dalej. Mamy L, X. No to tutaj nie poszalejemy z tym. Czy był tu w ogóle jakiś X? Chyba nie. O, D. Także brakuje tylko nam R do bonusu. Mamy uzda, mamy drugie słowo. Tu mamy dzik pierwsze. Oka drugie. Ok, przedostatnie. <laughs> Przedostatnie jest V, a ostatnie jest H.
No to chyba tyle. Oka dzik, uzda izba, w bonusie zabrakło R. Mogło być 15, ale nie ma. Kontrolne O, P, więc kontrolne różne. No to dzisiaj za te 15, 4 niestety puste, ale trafiła się piątka w super liniach, także mamy 15 zł wkładu, a 5 wygrane. No i te 5 zł jest wkładem na czwartą część, jakąś błyskawiczną. Myślę, że pojawi się szybciej niż za tydzień, żeby Was nie trzymać w niepewności, jak to wypadło. Także widzimy się następnym razem. Pewnie jeszcze jedna zdrapka za piątkę i zobaczymy, jak wypadnie. Dziękuję za Waszą obecność. No i życzę Wam udanego dnia. Papa, kochani.